W sędziszowskim ratuszu dziesiątego września odbyła się uroczystość wręczenia stypendiów burmistrza Sędziszowa Małopolskiego dla uczniów za ich wybitne osiągnięcia. Swoje stypendia odebrali ci, którzy nie mogli uczestniczyć w głównej uroczystości trzynastego sierpnia. Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego pogratulował wybitnie uzdolnionym uczniom osiągnięć. Podziękował za ich zaangażowanie, trud i pracę, którą wkładają w edukację i swój rozwój. Włodarz miasta podkreślił, że na gratulacje zasłużyli również rodzice i nauczyciele stypendystów.
Wasz wysiłek jest najważniejszy oczywiście, ale na pewno wsparcie rodziców macie na co dzień, pewno wam pomagają. To też dobra ocena pracy szkoły danej, jeżeli ci stypendyści są i, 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 i widać, że te pozytywy efektu edukacyjnego też widać w postaci waszych osiągnięć czy wyników. Więc bardzo serdecznie wam gratuluję tego, co osiągnęliście w poprzednim roku szkolnym. Za chwileczkę wręczę wam zasłużone dyplomy i jak również i te nagrody finansowe. No i oczywiście życzę sukcesów w nowym roku szkolnym, który się tak niedawno rozpoczął.
Stypendia burmistrza Sędziszowa Małopolskiego odebrali Kinga Grabowska, Krystian Nieroda, Angelika Totoń i Julian Ziemiński.